Macie czasami tak, że budzicie się rano i myślicie tylko o tym, żeby jeszcze trochę pospać? Chyba każdy z nas tak ma. Są dni, kiedy naprawdę ciężko się przebudzić i wstać z łóżka. Ale przecież nie można przespać życia. Trzeba wstać i zająć się tymi sprawami, które zajmują dużą część naszego serca. Pomyślałam sobie o tym, czytając Ewangelię z pierwszej niedzieli Adwentu. Jezus mówi, czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy ten czas nadejdzie. A dalej mówi, że przeciwieństwem czuwania jest pogrążenie się we śnie. Nie wiem, czy wiecie, ale w języku greckim, w którym została spisana Ewangelia, mamy dwa określenia czasu. Chronos to czas w takim sensie, w jakim go zazwyczaj używamy, po prostu wielkość fizyczna. Ale Pan Jezus mówi o słowie kairos. Kairos to znaczy ten konkretny moment, obecna chwila, która jest nam dana, aby ją wykorzystać w danym momencie. Ewangelia mówi, czuwaj teraz, bo teraz jest ten moment, kiedy możesz obudzić się ze snu i zacząć żyć inaczej.
Naszą drogę do serca chcielibyśmy zacząć właśnie od tego tematu przebudzenia serca, tak jak wcześniej powiedziała Hania. I chciałabym się z Wami podzielić takim moim doświadczeniem, kiedy moje serce przebudziło się po raz pierwszy. Kiedy wykorzystałam ten czas kairos, tą konkretną chwilę, ten konkretny moment, w którym Pan Bóg mnie do czegoś wezwał. I była to decyzja o wyborze Chrystusa na Pana mojego życia. I wiem, że konsekwencje tej decyzji tak naprawdę doświadczam do dzisiaj, że owoce tego wyboru owocują w moim życiu cały czas. I tak naprawdę ten czas kairos, ten czas łaski dany nam w tym konkretnym momencie doświadczam za każdym razem, kiedy jestem w Jego obecności. Kiedy przychodzę do Niego i po prostu trwam. Wtedy to jest taki mój czas, czas miłości, czas przebudzenia serca ze snu. I najbardziej tego przebudzenia właśnie doświadczam wtedy, kiedy po ludzku jestem słaba, kiedy być może się wydaje wszystkim wokół, że śpię, ale wtedy właśnie przychodzi do mnie Pan Bóg ze swoją ogromną łaską, która bardzo przebudza moje serce, daje mi ogrom radości i energii do tego, aby głosić Go dalej.
Mamy jeszcze dla Was zadanie na początek tego adwentu. Zobacz, gdzie w swoim życiu jesteś jeszcze pogrążony we śnie. Nazwij tę rzeczywistość, gdzie sobie odpuściłeś w relacji z Bogiem, w pracy nad sobą czy w walce z grzechem.